Chciałam się Pani spytać, czy ogólnie warto oszczędzać?
Ale bez tego to ani rusz, no teraz, w tej chwili. Bo co wie pani, zawsze musi być ta złotówka na coś tam. Zawsze coś wypadnie i...
A co do samego już oszczędzania, to lepiej w banku, czy nie wiem, do tak zwanej skarpety?
No, chyba lepiej w banku.
W banku, nie, lokata jakaś.
Na lokacie.
Lokata.
Czy warto uczyć dzieci oszczędzania?
Oczywiście od młodych lat, jak dziecko ma jakieś tam oszczędności, to wie pani, zawsze tam ta złotówka mu się przydaje i on umie to dzieciak. Tak umie, że no, mam tyle i tyle i zawsze, aha, to jeszcze więcej. I on nie traci tak sobie na cukierki, na to, na tamto, tylko sobie zawsze oszczędza, żeby coś tam sobie sprawić lepszego.
A co pani rozumie pod hasłem zarządzanie domowym budżetem?
Musi się, ma i winien finansować przynajmniej.
A czy może Pani sobie w miesiącu, przypuśćmy, pozwolić na jakieś nieplanowane wydatki? Czy ma Pani taki ograniczony budżet?
O, renciści to mają ograniczony budżet, tak.
No niestety tak jest.
No akurat ja tak teraz z dziećmi mieszkam, to mogę troszeczkę sobie tam pozwolić. Jeszcze tak na coś, ale nie za dużo, bo trzeba jeszcze dzieciom pomóc. Wie pani, jak to jest teraz. Teraz starsi szybciej mogą, bo mają ile mają, to mają. Czy 500, czy 600, czy 700, ale zawsze te pieniądze jakieś dopływają, a młodzi niektórzy nie mają, a młodzi potrzebują pieniądze, bo mają dzieci, rodziny, wszystko. To wie pani, jak to jest. A my już teraz jesteśmy tylko babkami, dziadkami, to...
Czy uważa pan, że warto płacić rachunki na czas wszystkie?
No jak płacimy na czas, to nie płacimy kary. Chyba lepiej się opłaci na czas.
I jeszcze mam jedno pytanie. Czy warto płacić wszystkie rachunki w czasie?
A no, bezwarunkowo.
Bezwarunkowo.
To już jest norma. Ja najpierw jak rentę dostawałam, to musiałam najpierw wszystko zapłacić i później musiałam wiedzieć, ile mam pieniędzy, jak się rządzi.
A jakie skutki mogą nieść ze sobą nieplanowane wydatki?
O dziurę osobową.